Było prawie północ, gdy Helena Baranowska, 71-letnia mieszkanka Pragi Północ, zamykała okna w swoim małym, cichym mieszkaniu. Zimny wiatr niósł ze sobą ten charakterystyczny miejski świst, który pojawia się tylko późną nocą. Helena, przyzwyczajona do samotnych godzin, włączyła cicho radio i przygotowywała się do snu. W pewnym momencie zauważyła jednak dziwne odbicie w szybie. Jasne, intensywne światło, które nie mogło pochodzić ani od ulicznej latarni, ani od samochodu. Światło pulsowało, zmieniało natężenie, jakby żyło własnym rytmem. Kobieta zastygła na moment, próbując zrozumieć, co właściwie widzi. Zaintrygowana otworzyła ostrożnie okno, pozwalając zimnemu powietrzu musnąć twarz. Niebo było czyste i spokojne, pełne gwiazd. I wtedy to zobaczyła. Tuż nad dachami bloków unosił się owalny, jasny obiekt. Poruszał się bezszelestnie, nienaturalnie płynnie, jakby nie obowiązywały go żadne zasady fizyki. Jego światło zmieniało kolory. Najpierw biały, potem zielonkawy, potem delikatnie niebieski. Helena poczuła, że serce zaczyna jej bić szybciej. Nie była przerażona, raczej zahipnotyzowana. Miała dziwne wrażenie, że ten obiekt zatrzymał się właśnie nad nią, jakby ją obserwował. Obiekt zbliżył się jeszcze bardziej, zatrzymując się między budynkami w sposób, który wydawał się absolutnie niemożliwy. Helena zrobiła krok w stronę balkonu, starając się nie stracić go z oczu. Światło zalewało fasady budynków, nadając im blasku, którego nigdy wcześniej nie widziała. W tej samej chwili kobieta poczuła, jak po jej karku przebiega dreszcz. Nie ze strachu, lecz z poczucia czegoś niezwykłego, czegoś, czego nie potrafiła nazwać. I nagle, bez ostrzeżenia, obiekt wystrzelił pionowo w górę z prędkością tak ogromną, że w jednej sekundzie nie było po nim śladu. Niebo znowu było ciemne, zwyczajne, zwyklejsze niż kiedykolwiek. Helena przez dłuższą chwilę stała nieruchomo, mrugając szybko, jakby próbowała upewnić się, że jej oczy nie płatają jej figla, ale wciąż widziała blask na ścianie naprzeciwko. Echo tego, co przed chwilą obserwowała. Sięgnęła drżącą ręką po telefon, próbując zrobić zdjęcie nieba, lecz obiekt zniknął bezpowrotnie. Zacisnęła usta, czując ciężar w piersi. Wiedziała, co zaraz nastąpi. Nikt jej nie uwierzy. Przecież już nieraz odsyłano ją z komentarzem, że w jej wieku różne rzeczy się mylą.
I właśnie ta świadomość zabolała ją bardziej niż sama tajemnicza obserwacja. Mimo to spróbowała porozmawiać z kimś. Zadzwoniła do córki. Głos po drugiej stronie brzmiał zmęczony i krótki. Helena opowiedziała jej o światłach, o obiekcie, o tym wszystkim, co widziała. Zapadła cisza, a potem padło jedno zdanie. Mamo, to pewnie był dron. Idź spać. Dobrze? Połączenie zakończyło się szybko. Zbyt szybko. Helena jeszcze długo patrzyła na ekran, czując, jak wzbiera w niej mieszanka smutku i bezradności. Nie to bolało, że widziała coś niewytłumaczalnego. Bolało, że nikt nie chciał jej wysłuchać. Kolejny raz była tylko tą starszą panią, która przesadza. Już miała zgasić światło i spróbować zapomnieć o tym wszystkim, gdy nagle usłyszała ciche, nieśmiałe pukanie do drzwi. Trzy delikatne uderzenia. Helena podeszła powoli, niepewna, kto mógłby ją odwiedzić o tak późnej godzinie. Kiedy uchyliła drzwi, zobaczyła Dawida, młodego studenta z góry, z kubkiem termicznym w dłoniach i z przejęciem w oczach. Przepraszam, że przeszkadzam, ale ja też to widziałem. Te słowa sprawiły, że Helena przestała oddychać na moment. Po raz pierwszy tej nocy ktoś nie tylko jej nie wyśmiał, ale uwierzył, a to zmieniło wszystko. Helena wpuściła Dawida do środka, wciąż nie wierząc, że ktoś zapukał właśnie w tej jednej, jedynej chwili, gdy najbardziej potrzebowała zrozumienia. Młody mężczyzna wyglądał na wyraźnie zdenerwowanego. Zdjął plecak, odstawił kubek z herbatą i usiadł na brzegu fotela, jakby nie wiedział, od czego zacząć. Pani Heleno, ja naprawdę to widziałem, powtórzył cicho. Wyszedłem na balkon, bo myślałem, że ktoś odpalił fajerwerki. Ale to nie były fajerwerki. Helena poczuła, jak serce uderza jej mocniej. Po raz pierwszy od miesięcy nie była sama. Po raz pierwszy ktoś nie traktował jej jak staruszki, której się myli. Dawid opowiedział jej dokładnie to samo, co widziała chwilę wcześniej. Owalny obiekt, zmieniające się światła, brak dźwięku, nagłe przyspieszenie w górę. Nie znam się na takich rzeczach, ale to nie był dron. Dron nie porusza się tak szybko, ani tak płynnie, dodał. Helena słuchała w napięciu, potakując lekko głową. Z każdym jego zdaniem czuła, że to, czego była świadkiem, było czymś więcej niż przypadkową obserwacją. Dlaczego przyszedłeś akurat do mnie? Zapytała nieśmiało. Dawid zerknął na nią i wzruszył ramionami. Bo widziałem panią na balkonie i nie chciałem, żeby pani czuła się z tym sama. Zapanowała między nimi cisza, ale nie była to cisza niezręczna. Była to cisza, w której oboje przetwarzali to, co widzieli.
Po chwili Helena wyciągnęła stary notes i długopis, które zawsze trzymała na komodzie. Musimy to zapisać, powiedziała, jakby nagle znalazła cel w całym tym chaosie. Dawid popatrzył na nią z zaskoczeniem. Pani chce to badać? Zapytał ostrożnie. A czemu nie? Odpowiedziała stanowczo. Skoro nikt nam nie wierzy, musimy zebrać dowody. Inaczej wszyscy będą mówić, że to były halucynacje albo odbicia świateł. Młody mężczyzna uśmiechnął się niepewnie, ale w jego oczach pojawiła się iskra ekscytacji. Zaczęli od prostych rzeczy, godzinę obserwacji, kierunek, z którego obiekt nadleciał, kolor światła, wysokość, na jakiej się poruszał. Dawid zaskoczył Helenę swoją dokładnością, a ona zaskoczyła jego determinacją. Pani Heleno, przy całym szacunku pani ma więcej energii niż moi rówieśnicy, żartował, a ona pierwszy raz od dawna roześmiała się szczerze. Wtedy poczuła, że w jej życiu wydarzyło się coś niezwykłego. Nie tylko na niebie, ale tu, w mieszkaniu. Po raz pierwszy od lat miała sojusznika, kogoś, kto jej nie ignorował, kogoś, kto słuchał. Zanim Dawid wyszedł, oboje podeszli jeszcze do okna i spojrzeli w niebo, jakby licząc na cud. Myślisz, że to wróci? Zapytała Helena szeptem. Dawid wzruszył ramionami, a potem powiedział coś, co zapadło jej głęboko w pamięć. A jeśli to wróci, to lepiej, żebyśmy byli przygotowani. Helena skinęła głową, czując, że młody człowiek mówi prawdę, że to nie był przypadek, nie złudzenie, ale coś, co miało swój powód i swój czas, a może nawet swój cel. Po raz pierwszy od lat poczuła dreszcz. Nie strachu, lecz ekscytacji. Gdy Dawid wyszedł, a drzwi zamknęły się cichutko, Helena usiadła przy stole i spojrzała na swoje notatki. W jej oczach nie było już niepewności ani smutku, było skupienie, determinacja. Tej nocy spała mało, wciąż wracając myślami do tego, co widziała. Wiedziała tylko jedno. Jutro musi sprawdzić, czy ktoś jeszcze zgłaszał podobne obserwacje. A jeśli tak, to historia, którą przeżywa, dopiero się zaczyna. Bo prawdziwy koszmar nie był w tym, że nikt jej nie wierzył. Prawdziwym koszmarem byłaby prawda, którą nikt nie odważył się jeszcze wypowiedzieć. Następnego ranka Helena obudziła się z poczuciem niepokoju, które nie opuszczało jej od chwili obserwacji. Zamiast przygotować śniadanie, jak zwykle robiła, usiadła przy komputerze, który zazwyczaj służył jej jedynie do rozmów wideo z wnukami. Wpisała w wyszukiwarkę moszy dziwne światła Warszawa noc.
Ku jej zaskoczeniu pojawiło się kilka anonimowych wpisów na lokalnych forach. Ludzie pisali o jasnym obiekcie, który poruszał się z nienaturalną prędkością, o okrągłej masie światła i ciszy, która nie była normalna. Helena otworzyła każdy z tych postów. Serce biło jej coraz mocniej. Nie była jedyna, nie była szalona. Ktoś jeszcze to widział, może nawet wiele osób. Zadzwoniła do Dawida, który odebrał niemal natychmiast, jakby sam czekał na wiadomość. Spotkali się w kawiarni na rogu ulicy, w miejscu pachnącym świeżo mieloną kawą i przypominającym, że świat potrafi być normalny. Dawid położył na stole swojego laptopa. Pani Heleno, to nie wszystko, powiedział poważnie. Pokazał jej nagranie z mediów społecznościowych. Krótkie wideo nagrane przez anonimowego przechodnia po drugiej stronie Wisły. Na nagraniu widać było pulsujące światło nad dachami budynków. To samo, które widzieli. To jest z tej samej godziny, dodał chłopak. Helena poczuła, jak ciarki przechodzą jej po plecach. Film był niewyraźny, ale wystarczająco prawdziwy. To oznacza, że wczorajsza noc nie była przypadkiem, wyszeptała Helena, ściskając kubek herbaty. Dawid skinął głową. Nie wiem, co to było, ale ktoś próbuje to ukryć. Zobaczyłem, że część nagrań z internetu znika. Zgłaszają je, blokują, usuwają. Helena zmarszczyła brwi. Ale kto? I po co? Zapytała. Dawid wzruszył ramionami. Może ludzie, którzy nie chcą paniki. Może ktoś, kto wie więcej. Między nimi zapadła chwila milczenia pełna ciężaru. Po raz pierwszy oboje poczuli, że to, co widzieli, mogło być częścią czegoś znacznie większego. Czegoś, co wykraczało poza ich blok i nocną obserwację. Zanim wrócili do domu, Dawid zaproponował, by poszli na miejsce, z którego nagrano jedno z wideo. Spacerowali wzdłuż Wisły, obserwując niebo, jakby obawiali się, że coś znów się pojawi. Miejsce było ciche, prawie puste. Na ziemi leżała niedopałka świecy, jakby ktoś tu czekał albo modlił się. Obok mały notes. Dawid podniósł go ostrożnie. W środku znajdowały się krótkie zapiski, godziny, kierunki lotu, szkice światła. Ktoś tu był przed nami, powiedział szeptem. I śledzi to od dawna. Helena poczuła dreszcz. To już nie była obserwacja przypadkowa. To było śledztwo prowadzone przez kogoś, kto nie chciał być znaleziony. Kiedy wrócili do bloku, Helena czuła się jednocześnie przerażona i pobudzona. Dawid, żegnając się, powiedział, że wieczorem przyniesie jej kolejny materiał, który znalazł. Kobieta została sama na klatce schodowej, wsłuchując się w dźwięki miasta, ale tym razem były one inne, bardziej niepokojące.
Jakby wiedziała, że to, czego wczoraj była świadkiem, otworzyło przed nią drzwi do świata, którego się nie spodziewała i którego może wcale nie chciała poznać. Ale teraz nie mogła już przestać. Cień prawdy wisiał nad nią jak ciężka zasłona. Wieczorem wróciła do komputera. Przez chwilę zawahała się, zanim znów zaczęła szukać informacji, bo wiedziała jedno: jeśli wejdzie w to głębiej, powrotu już nie będzie. I wtedy zobaczyła nowy wpis na forum. Zauważyłem to samo wczoraj. Ktoś jeszcze? Napisał użytkownik o nazwie Asterion5. Wklejono też krótki opis. Obiekt zatrzymał się, jakby skanował okolice. Helena poczuła, jak włosy stają jej dęba. To była dokładnie jej obserwacja. Zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech. Już wiedziała, że to nie koniec. To dopiero początek i że światło nad Warszawą miało do nich jeszcze wrócić. Wieczór zapadł szybciej niż zwykle, jakby niebo nad Warszawą samo chciało ukryć to, co mogło się znów wydarzyć. Helena siedziała przy stole wpatrzona w notatki, które robiła od 2 dni. Każda linijka była jak fragment układanki, godzina, kolor światła, kierunek ruchu, ale wciąż brakowało jednego elementu – odpowiedzi, dlaczego ten obiekt pojawił się akurat nad ich częścią miasta. W ciszy słychać było tylko tykanie zegara. Kobieta czuła w sobie dziwne napięcie, jakby jej ciało pamiętało tamto pulsujące światło. A potem nagle cichy trzask na klatce schodowej, kroki, czyjeś powolne, ciężkie kroki, zatrzymujące się tuż pod jej drzwiami. Helena podeszła niepewnie do wizjera. Nikogo nie było, tylko pusta klatka, oświetlona słabą żarówką, która lekko migotała. Już miała wracać do kuchni, gdy usłyszała coś jeszcze. Delikatny szelest, jakby coś prześlizgnęło się po podłodze. Otworzyła drzwi powoli i rozejrzała się po wycieraczce. Leżała na niej mała kartka zwinięta w trójkąt. Wzięła ją drżącymi dłońmi. Na środku widniał tylko jeden napis: Nie jesteś sama. Serce podskoczyło jej do gardła. To nie było pismo Dawida. To nie był też żaden z sąsiadów, których znała od lat. Ktoś obserwował ją, a może nawet wiedział dokładnie, co widziała. W tej samej chwili rozległo się pukanie. Helena podskoczyła, ale szybko zorientowała się, że to jednak Dawid, zmęczony, z czerwonymi oczami, jakby nie spał całą noc. Przepraszam, że tak późno, powiedział od progu, ale mam coś ważnego. Wszedł do środka i wyjął ze swojego plecaka pendrive. To nagrania z kamery przemysłowej, którą znalazłem w sieci. Nie wiem, jak długo tam będą, bo ktoś już usuwa część materiałów. Otworzył laptopa, a Helena obserwowała ekran z rosnącym napięciem. Słaba, czarno-biała kamera uchwyciła coś, co przemieszczało się nad Wisłą.
Pulsujące światło, idealnie takie jak ich. Ale to nie był koniec nagrania. W pewnym momencie kamera zarejestrowała cień. Cień czegoś, co na pierwszy rzut oka wyglądało jak sylwetka człowieka, lecz poruszało się nienaturalnie, zbyt szybko, jakby skakało z miejsca na miejsce. To pewnie błąd nagrania, wyszeptał Dawid, choć w jego głosie słychać było, że sam w to nie wierzy. Helena poczuła dreszcze. Czy to może być ktoś z tego obiektu? Zapytała niepewnie. Dawid spuścił wzrok. Nie wiem, ale ta część nagrania znika najszybciej. Ktoś to kasuje, powiedział. Kobieta zamknęła oczy. Zaczęła rozumieć, że to, co widzieli na niebie, mogło nie być tylko światłem. Dawid potarł czoło i dodał: Pani Heleno, ja myślę, że ktoś monitoruje teren, odkąd to światło pojawiło się pierwszy raz. Helena spojrzała na niego ostro. Pierwszy raz. Dawid wyświetlił plik, krótką informację z forum, datowaną na 3 tygodnie przed ich obserwacją. Jasny obiekt nad Pragą, przesuwa się bezgłośnie, a potem kolejną, sprzed 5 dni. Ktoś chodził po dachu, zniknął na oczach. Z każdą linią tekstu ich oddechy stawały się cięższe. To nie była jednorazowa wizyta, to było coś powtarzalnego, coś, co narastało, coś, co być może szukało czegoś lub kogoś. Kiedy Dawid wyszedł, a drzwi zamknęły się za nim, Helena przysiadła na sofie. Kartka z napisem „Nie jesteś sama” wciąż drżała w jej dłoni, a potem spojrzała w okno. Zdecydowanie coś się działo nad Warszawą i czuła, że tej nocy nie powinna zasypiać, bo po raz pierwszy od dnia, w którym to światło pojawiło się na niebie, miała wrażenie, że to niebo obserwuje ją z powrotem, a gdy zegar wybił północ, powietrze w jej mieszkaniu drgnęło lekko, jakby ktoś niewidzialny przeszedł korytarzem. Helena wstrzymała oddech. Wiedziała, że to nie koniec, to dopiero początek i że to, co wróci, może zmienić całe jej życie. Helena obudziła się wcześnie, choć całą noc prawie nie zmrużyła oka. Miała wrażenie, że dźwięki, które słyszała o północy, lekki trzask, szmer, przeciąg w korytarzu, były czymś więcej niż wytworem zmęczenia. Zeszła powoli na dół, by wyrzucić śmieci, ale kiedy otworzyła drzwi na podwórko, zauważyła coś, co sprawiło, że jej serce przyspieszyło. Na betonie widniały dziwne, owalne ślady. Nie przypominały ani odcisków butów, ani śladów zwierząt. Wyglądały jak odciśnięcia czegoś ciężkiego, co miało 3 punkty podparcia, nie 2. Helena przykucnęła, dotknęła jednego z nich. Kamień był ciepły. Zdecydowanie zbyt ciepły jak na zimny poranek. To wróciło, wyszeptała do siebie. Tego samego dnia Dawid przyszedł wcześniej niż zwykle, wyraźnie czymś poruszony. Pani Heleno, musimy iść na dach, oznajmił bez wstępów. Wzięli latarki i wspięli się po schodach technicznych, które prowadziły na płaski dach bloku. Kiedy otworzyli metalowe drzwi, uderzył ich powiew zimnego powietrza i cisza. Nienaturalna cisza, jakby miasto zawiesiło oddech. Na środku dachu leżała stara, zardzewiała antena telewizyjna, całkowicie wyrwana z mocowania. Nie było widać żadnych śladów walki ani narzędzi. Wyglądało to tak, jakby coś albo ktoś chwycił ją jednym ruchem i po prostu wyrwał z betonu. To nie człowiek, powiedział Dawid cicho. Helena nie odpowiedziała. Nie musiała. Chłopak wyjął z kieszeni małe urządzenie. Prosty lokalizator fal radiowych, którego używał w swoich technicznych projektach. Coś zakłóca sygnał, wyjaśnił. Kiedy przesunął urządzenie w kierunku anteny, wskaźnik natychmiast wyskoczył do maksimum, po czym opadł do zera. Tak się dzieje tylko wtedy, gdy źródło zakłóceń jest nieliniowe, niestałe, nieprzewidywalne. Helena spojrzała na niego pytająco. Dawid przełknął ślinę i dodał: w taki sposób zachowują się tylko obiekty, których nie znamy. Kobieta poczuła, jak jej dłonie drżą. Nie była przygotowana na to, by jej intuicje potwierdzały urządzenia techniczne. To już nie była kwestia widzenia czegoś. To było realne. Kiedy wracali z dachu, zauważyli starszego sąsiada z trzeciego piętra, pana Nowickiego, stojącego przy oknie na klatce schodowej. Patrzył na nich z wyraźnym niepokojem. Państwo też to widzieli? Zapytał drżącym głosem. Dawid spojrzał na Helenę, a potem podszedł do mężczyzny. Co pan widział, panie Nowicki? Staruszek rozejrzał się nerwowo, jakby bał się, że ktoś ich obserwuje. Wczoraj nad dachami nie światła, ale cień, duży, za duży. Helena poczuła, jak powietrze gęstnieje wokół nich. To nie była już historia o jednej kobiecie i jednym chłopaku. Coraz więcej ludzi widziało coś, co nie pasowało do żadnych znanych zjawisk. Gdy ponownie znaleźli się w mieszkaniu Heleny, Dawid usiadł przy stole, otworzył laptopa i zaczął przeglądać kolejne fora. Pani Heleno, zobaczyłam coś jeszcze bardziej niepokojącego, powiedział po chwili. Na ekranie pojawił się wpis. Jeśli to widzisz, nie szukaj dalej. Oni przychodzą nocą do tych, którzy patrzyli za długo. Pod spodem zdjęcie miejsca, które wyglądało dokładnie jak ich dach. Helena poczuła dreszcz, który przeszył ją od stóp do głowy. W głowie powtarzały jej się słowa z karteczki znalezionej pod drzwiami. Nie jesteś sama.
Ale teraz nabierały zupełnie innego znaczenia, mroczniejszego. Dawid wyłączył laptopa i spojrzał na Helenę z powagą, której wcześniej u niego nie widziała. Pani Heleno, jesteśmy w coś wciągnięci, coś, czego nikt nie chce ujawniać. Kobieta odsunęła kubek z herbatą, który nagle wydał jej się zbyt ciężki. Oparła dłonie na stole. A jeśli oni tu wrócą? Zapytała szeptem. Dawid spojrzał przez okno na ciemniejące niebo. Nie jeśli. Kiedy? Helena przełknęła ślinę, a jej serce zaczęło bić szybciej. Wiedziała, że Dawid mówi prawdę. Wiedziała też, że to, co nadchodzi, będzie większe, straszniejsze i bardziej niepojęte niż wszystko, co dotąd przeżyła. A noc, która nadchodziła, miała przynieść odpowiedzi, albo jeszcze więcej pytań. Noc nadeszła szybciej niż zwykle, jakby sama ciemność chciała domknąć tę historię. Helena siedziała przy oknie, wpatrzona w czarne niebo nad Warszawą. Nie czuła już strachu, tylko dziwny spokój, mieszaninę akceptacji i determinacji. Na stole leżały wszystkie notatki, nagrania, screeny z forów i kartka z napisem „Nie jesteś sama”. Każdy element wskazywał na to, że coś miało się wydarzyć tej nocy. Dawid siedział obok, nerwowo obracając w dłoniach latarkę. Nie wiem, czego się spodziewać, powiedział. Helena skinęła głową. Ja też, ale wiem, że to już nie trwa przypadkiem. Kilka minut później komputer Heleny zapiszczał. Nowe powiadomienie. Asterion, użytkownik z tajemniczego forum, napisał kolejny post. Dzisiaj o północy, most Poniatowskiego. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć prawdę, przyjdź. Dawid od razu wstał. To może być pułapka, powiedział. Helena jednak poczuła, że jej serce kieruje się w jedną stronę. Ku odpowiedzi. Jeśli nie pójdę, będę żałować do końca życia, stwierdziła stanowczo. I tak wyszli. Ona i młody chłopak, których połączyło coś, czego nikt inny nie widział. Miasto spało, ale ich kroki odbijały się echem jak w filmie, prowadząc w miejsce, gdzie miało nastąpić coś przełomowego. Na moście panowała cisza tak głęboka, że aż nienaturalna. Wisła odbijała światła miasta, ale sama przestrzeń wokół nich zdawała się zbyt cicha, zbyt ciężka, zbyt skupiona na nich. Dawid rozejrzał się niepewnie. Nie ma nikogo, szepnął. I wtedy właśnie to się stało. Niebo nad mostem rozjaśniło się nagle pulsującym światłem, identycznym jak tamtej pierwszej nocy. Helena zacisnęła dłonie na poręczy, a jej serce biło w rytmie światła. Obiekt zbliżał się powoli, majestatycznie, bezszelestnie, dokładnie tak samo jak wcześniej. To wróciło, wyszeptała. Dawid zrobił krok w tył, oszołomiony.
Obiekt zatrzymał się nad nimi na wysokości kilku pięter. Światło było teraz łagodniejsze, jakby nie chciało ich oślepiać. I nagle coś się zmieniło. Pod spodem pojawił się kształt. Nie człowiek, nie zwierzę, nie robot, coś, czego nie mogli porównać z niczym, co znali. Sylwetka jasna, ale nieokreślona, jakby utkane ze światła. Poruszała się powoli, jakby badała ich. Pani Heleno, wyszeptał Dawid, nie kończąc zdania. Kobieta natomiast nie ruszyła się ani o centymetr. W jej oczach nie było strachu. Było rozpoznanie. Jakby już wcześniej czuła, że to nie było przypadkowe, że ktoś lub coś chciało, by właśnie ona to zobaczyła. Światło przygasło nagle i obiekt zaczął unosić się wyżej. Dawid krzyknął: czekaj, co to znaczy? Ale dźwięk jego głosu został natychmiast pochłonięty, jakby powietrze uciszyło wszystko wokół. Helena jednak usłyszała coś innego, delikatny rezonans, jakby echo w jej własnym umyśle. Nie słowa, lecz odczucie, spokój, obserwacja. Nie jesteś sama. Te same słowa, które zobaczyła na kartce. Obiekt uniósł się jeszcze wyżej, aż w końcu zniknął, zostawiając po sobie jedynie delikatne drżenie powietrza. Most był znów pusty. Wisła znów płynęła normalnie, a światło nieba było takie, jak zawsze. Dawid odwrócił się do Heleny, ale zanim cokolwiek powiedział, zobaczył na jej twarzy coś, czego nie spodziewałby się nigdy. Łagodny uśmiech. Teraz uwierzą? Zapytał. Helena spojrzała na niebo, jakby wciąż tam coś widziała. Może tak, może nie, odpowiedziała spokojnie. Ale ja nie potrzebuję już ich wiary. Wiem, co widziałam i wiem, że to wróciło. Dla mnie. Dawid milczał chwilę, po czym objął ją ramieniem, jak wnuk obejmuje babcię. Tego wieczoru wrócili razem przez most. Dwoje ludzi, którzy stali się świadkami czegoś, co nie należało do świata, jaki znali. A Helena, idąc obok, czuła po raz pierwszy w życiu, że choć niebo jest ogromne i niepojęte, ona naprawdę nie jest sama. Jeśli ta historia poruszyła cię choć trochę, zostaw teraz swój like i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści pełnych tajemnic i niewyjaśnionych zdarzeń. A teraz napisz w komentarzu, co twoim zdaniem naprawdę wydarzyło się na niebie nad Warszawą. Twoje zdanie może pomóc odkryć prawdę.